Aktywność moja uwidoczniła się w tym, że wstąpiłem do zespołu regionalnego <clears throat> przy Domu, wypoczynku, przy Domu Kultury w Wodzisławiu, w którym to czuję się bardzo dobrze. Zespół mieszany, śpiewam tenorem. Atrakcyjność polega na tym, że zespół wyjeżdżał za granicę Węgry, Niemcy, Czechosłowacja i w kraju, w różnych rejonach. Występując zespołem <clears throat> w Siemianowicach, odśpiewałem swój repertuar i zostałem określony jako najstarszy uczestnik szesnastej biesiady Złotego Wieku, wrzesień dwa tysiące drugi rok. <clears throat> Celem uzupełnienia wolnego czasu na emeryturze <clears throat> wyszywam kolorowe obrazki oprawne. Dla, dla uni, umilenia sobie czasu grywam na małych organach oraz gram na harmonijce ustnej. Tutaj nadmienić muszę, że w ośrodku w Sarbinowie zatrudniona była moja żona, która wówczas już chorowała, ślinianka. Pobyt nad morzem łagodził trochę stan chorobowy. Po powrocie z Sarbinowa choroba żony zaczęła postępować coraz bardziej. Przechodziła dwie operacje twarzy, jednak nie dało to żadnego rezultatu. Stan chorobowy pogarszał się, nastąpiły przerzuty raka i w roku dziewięćdziesiątym trzecim w maju zmarła, pochowana na cmentarzu przy ulicy Pszowskiej.
W dziewięćdziesiątym trzecim.
Trzecim. Pozostałem sam swoimi dziećmi. <clears throat> Jednak wszystkie obowiązki przejąłem. Okres dwuletni przeżyłem boleśnie. Musiałem się usamodzielnić. W roku dziewięćdziesiątym czwartym i piątym
Ty jest albo rąbnięta, albo chce, żeby cię określić na taką.
dwukrotnie byłem w Hiszpanii. Od dwóch lat mam problemy z prawym kolanem i wspomaganie laską. Jednak wiek mój robi swoje robi i, i powoli zaczyna dokuczać. Organizm jest już zmęczony i poruszanie się stwarza problemy. Przez długie lata ciężkiej i odpowiedzialnej pracy osiągnąłem emeryturę, z której mogę spokojnie i godnie żyć. <clears throat> Dzień mego długiego życia osiemdziesiąt osiem, a już się kręci na dziewięć, <laughs> mam racjonalnie wykorzystany tak, aby się nie nudzić. Jestem pełen optymizmu i życie przedstawia dla mnie wartość nadrzędną. Dziękuję za cierpliwość. Smutek zamieni ci w śmiech, miłość tak pięknie tłumaczy. Smutek Grzech, choćby się przeklął w rozpaczy, że jest okrutna i zła, miłość ci wszystko wybaczy, bo miłość, mój miły, to ja. Choćbyś ją przeklął w rozpaczy, że jest zła, miłość ci wszystko wybaczy, bo miłość, mój miły, to ja. Hej dziewczyno, hej niebogo, jakieś wojsko pędzi drogą, skryj się za ścianę, skryj się za ścianę, skryj się, skryj, skryj się, skryj. <laughs>